Wiemy, że parametr a jest różny od zera. Musimy ustalić, dla jakiego parametru b następująca granica przy x dążącym do plus nieskończoności jest równa 2. Żeby to ustalić, to my na początku uprościmy sobie to wyrażenie, z którego granicę liczymy. Granica przy x dążącym do nieskończoności z wyrażenia. I tutaj mamy tak, 2, podnosimy do kwadratu ten nawias i otrzymujemy a kwadrat x kwadrat. Teraz tak samo z tym nawiasem. B kwadrat x kwadrat, no i z nawiasami w mianowniku analogicznie a kwadrat x kwadrat minus b kwadrat x kwadrat. Możemy na pewno z każdego z tych wyrażeń, zarówno w liczniku, jak i w mianowniku, wyciągnąć przed nawias x kwadrat. Czyli będziemy mieli granicę przy x dążącym do plus nieskończoności z wyrażenia. I tutaj przed nawiasem piszemy x kwadrat i w nawiasie z pierwszego wyrażenia zostanie 2a kwadrat plus i z drugiego zostanie po prostu b kwadrat, a w mianowniku, jak wyciągniemy x kwadrat przed nawias, to w nawiasie zostanie nam z tego wyrażenia po prostu a kwadrat, a z tego wyrażenia minus b kwadrat. No i x w kwadratach możemy sobie teraz skrócić. Czyli mamy po prostu granicę przy x dążącym do nieskończoności z takiego wyrażenia stałego. Czyli ta granica jest po prostu równa tej liczbie. Tutaj nie ma znaczenia, do jakiej wartości dąży x, ponieważ tu mamy wyrażenie stałe, niezależne od x, czyli mamy 2a kwadrat plus b kwadrat podzielić na a kwadrat minus b kwadrat. Tyle jest równa ta granica. No i teraz musimy sprawdzić, kiedy ona będzie równa 2. Czyli po prostu przyrównujemy tą granicę do 2. 2a kwadrat plus b kwadrat podzielić na a kwadrat minus b kwadrat. Zastanawiamy się, kiedy to będzie równe 2. Dla jakiego parametru b? No to pomnóżmy może to równanie stronami przez wyrażenie a kwadrat minus b kwadrat. No i musimy tu jeszcze założyć, że to wyrażenie, przez które mnożymy, jest różne od zera, ponieważ nie wolno mnożyć równania przez 0, czyli tutaj sobie założymy i a kwadrat musi być różne od b kwadrat. No i wykonujemy to mnożenie. Po lewej stronie zostaje 2a kwadrat plus b kwadrat równa się, a po prawej stronie mamy 2 razy ten mianownik, czyli 2a kwadrat minus 2b kwadrat. Po przeniesieniu na jedną stronę 2a kwadraty odejmą się i otrzymamy 3b kwadrat równa się 0. Czyli stąd wynika, że współczynnik b, parametr b musi być równy 0. Sprawdźmy jeszcze, czy on spełnia to założenie. 0 jest różne od a kwadrat, a tu mieliśmy w założeniach zadania podane, że a jest różne od zera, czyli to rozwiązanie spełnia nasze założenia, czyli tyle musi być równy parametr b. Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź B.